Pojechała, pojechała lewa wędka. Lecimy.
Mamy nocne branie, godzina dziewiętnasta.
Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Tym razem jesteśmy na łowisku Szachty, obok Poznania. Jesteśmy tutaj przez trzy doby, od piątku do poniedziałku. No i co? Zaraz pokazu- pokazuję wam zanętę, co mam na, na wędkach. Yy, już od razu się ogarnąłem tutaj, bo jestem też lekko spóźniony. Koło trzech godzin niestety. No ale nic, no mamy też na szczęście łódeczkę. Zaraz wam pokażę miejscówki. Yy, no i co? Lecimy. Dobra, słuchajcie, pierw sobie zrobimy zanętę. Tutaj mam kukurydzę, cztery kilogramy. Trochę tego jest, no ale też przez długi okres jesteśmy. Tutaj mam kuleczki, pelecik, trochę takiej prasowanej kukurydzy. Sobie zobaczcie. Coś takiego, pokruszone kuleczki też są. Zalejemy to sobie takim dipem. Ja go kupiłem w Niemczech, to jest smak kryl. No i co? O, trochę tego poszło. Żeby to złapało jakiś zapach. Nie robię żadnego takiego typowego miksu. Będę po prostu taką półtorej łopateczki tej mieszanki na zestaw i dwie kukurydzy. Nie chcę też jakoś nie wiadomo jak dużo nęcić, bo woda nie jest za ciepła. Mamy początek października, więc powoli sezon się kończy. Dobra, no i słuchajcie, skończyłem już tutaj robić mieszankę. Tutaj mamy coś takiego. Kukurydza. Zaraz wywozimy zestawy, tylko pokażę wam jeszcze, co mam na przyponach. I teraz tak. Herrik od Dienda. Orzeszek podbity pop-upem, squid. Środkowa wędka, pop-up, corn pojedynczy. No i też wiadomo, że jest prawie koniec sezonu, więc ryby nie są aż tak aktywne. Ale trzeci przyponik. Proszę bardzo, dwa orzeszki.
No i co? Od razu pokażę wam, gdzie wywożę zestawy. Lewa wędeczka pójdzie pod bojkę. Tam generalnie ryby właśnie żerują. Jak byłem tutaj za pierwszym razem, to właśnie P B spod bojki zapałem. Środkowa wędeczka na jesiotra pójdzie gdzieś bardzo blisko, pięć metrów, dziesięć metrów od brzegu. Ręcznie sobie ją zarzucę, bo tutaj właśnie też są jesiotry. I trzecia wędeczka, jest, jako już jesteśmy w zatoce, jest właśnie wiatr w nas. To gdzieś mniej więcej, o, tam są jeszcze te drzewka, no tam to pójdzie. No, sami możecie zobaczyć, spod tych drzew, spod trzcin to ryba chyba będzie co chwilę. No ale co, ja już siadam na ponton, też wam to nagram i lecimy. Dobra, bierzemy łopateczkę, kukurydza, troszkę. O, dobra, jeszcze jedna, bo miejscówka generalnie bardzo fajna. O, i tutaj tylko miejscowo. Pięknie. Jedna wędeczka zarzucona. Zaraz do was wracam z drugą. Trzecią zarzucamy bardzo blisko brzegu. Słuchajcie, przed sekundą była taka ogromna rolka na środkowej wędce, to jest ta wędka. Ona była dosłownie piętnaście dziesięć metrów od brzegu. Taka ogromna rolka. Jadłem właśnie obiad w samochodzie. No słuchajcie, wybiegłem szybko z tego. Miałem trochę od-, za bardzo odkręcony kołowrotek, więc go zakręciłem. No i dosłownie po chwili mi puściło przy łączeniu żyłki i letkora. W tym oto miejscu. Nie wiem, no może za słabo zacisnąłem albo, albo nie wiem, co się stało. No kurczę, szkoda. Patrząc na to, że było to tak blisko brzegu, bardzo możliwe, że był to jesiotr. No ale no nie wiem, no kurczę, co mogę poradzić. Zarzucam znów wędkę, no i widzimy się oby przy braniu, nie? No i co, słuchajcie, ja już jestem po nocce. Niestety nic się nie wydarzyło. Zaraz będę przerzucał wędki. Yy, no i będziemy znów czekać. I pomimo tego, że jest słaba pogoda, to widzę, że łowisko jest w miarę aktywne. Tam obok bojek się rzucają karpie tak do góry, więc to jest akurat dobry znak.
No i co? Będziemy na nowo wywozić zestawy, sypać tak samo. Myślę, że pod tą bojką zostawię znów. Ta wędka tak samo środkowa, a prawa trochę zmienimy, bo dalej ufam tej mojej taktyce, co brałem. Są, myślę, to dobre miejscówki, ale też po, po tam popływam tam trochę łódką, poszukam jakichś miejsc, może będą jeszcze lepsze. No i co? Widzimy się przy braniu, myślę. Dobra, słuchajcie, dwa zestawy zostawiamy bez zmian. Jedną wędkę już wywiozłem tą w prawo. Yy, ale lewą wędkę zmieniłem. Teraz mam tutaj Herriga też. I to jest właśnie podobna taktyka zrobiona jak na Nowym Żukowie, z, z którego też jest film. Kuleczka w taki sposób wystaje. I to jest kuleczka orzech tygrysi, podbita dwoma kukurydzami sztucznymi, pływającymi. Więc no co, wywożę to tam pod bojkę i lecimy. Dobra, słuchajcie, jest wieczór. Niestety nie było żadnego brania. Mm. No nie jest zbyt dobra sytuacja. Zmieniamy lekko po prostu plan. Lewa wędeczka, kuleczka to jest Corker Z chyba od Massive Baits i od Fantasy Baits Popek King Corn. Środkowa wędka orzeszek od yy, Eco Baits chyba, nie, nie jestem, nie pamiętam dokładnie, albo od Carport School i Popek Squid podbity w taki sposób. Yy, lewej wędeczki nie przerzucam. Ufam, dalej ufam po prostu, że coś się może na niej wydarzyć. Ona jest pod tamtą bojką. Tam jest kuleczka yy, orzech tygrysi w takiej zalewie, yy, podbita dwoma kukurydzami sztucznymi pływającymi. Dalej wierzę. Yy, wydaje mi się, że w tą noc może coś wziąć. Zapowiada się naprawdę fajna nocka. No ale co, ja już nie przedłużam. Po prostu działam i widzimy się oby w nocy. Pojechała, pojechała lewa wędka. Lecimy.
Fajne branie. Przed drugą w nocy. Po braniu spodziewałem się takiej średniej wielkości karpia, bo duże karpie zazwyczaj nie robią takich odjazdów nocnych. O, ale ten karpik też jest silny. Widzicie, jak właśnie czułem, żeby zostawić tą wędeczkę yy, na, na noc bez, bez przerzucania, bo nie ma co po prostu straszyć ryby. osiem godzin to wcale nie jest aż tak dużo, żeby ryba po prostu znalazła miejscówkę, więc stwierdziłem, że zostawię wędkę do dziesiątej następnego dnia, czyli dwadzieścia cztery godziny. No i słuchajcie, sprawdziło się. Teraz ściągnę rybę od, od już kilku minut. Fajnego karpika. Chodź na górę w końcu. O, chwilka, bo fajna rybka jest. O kurde. Pełno łuski chyba, z tego co widziałem.
Jest, słuchajcie, piękna ryba. Kurczę. O, ale fajny karpik. No, naprawdę super. No, nie wiem, kurczę, co tam się dzieje. Chwila. Rysło mi wodę na obiektyw. Nie wiem, co tam się dzieje. Jest jakaś mieszanina w tych tych. Muszę to zobaczyć. Czy on jest w ogóle zapięty za mój haczyk, czy, czy to, co tam się dzieje? O! O Jezu, co to się jej stało? Dobra, słuchajcie, spójrzcie, co się dzieje. Ta ryba w ogóle nie była zapięta o mój haczyk. Ta ryba jest zapięta tutaj. Na jakiegoś popka. No kurczę, szkoda ryby. Oj. O. Kurczę. Szkoda ryby, bo jest bardzo, naprawdę jest bardzo duża. To będzie chyba moje P B. I zobaczcie, to jest, to jest zaplątane. I tutaj jest dopiero mój przypon z ciężarkiem. A tu jest to. Ale sytuacja, no. Ogarniać tego. Słuchajcie, nie mogę wam tego pokazać niestety, ale na wadze mi pokazuje osiemnaście kilo. osiemnaście i pół kilo. Ryba wydaje się naprawdę większa. Więc nie wiem, o co chodzi.
Piękna rybka. No. Chcę odpłynąć, ale chcę, żeby takiej mocniej, mocniej ruszyła. Poszła. Jest. Super ryba. Niestety jest środek nocy, więc nie chcę wam opowiadać tego teraz. Ale z rana, jak wstanę, opowiem wam dokładnie po prostu o tej, o tej sytuacji, o tej rybie. Wywożę wędkę, myślę, i wracam do spania.
Yy, dobra, słuchajcie, jesteśmy po nocce. Jak mogliście widzieć, złapaliśmy jednego karpia. W ogóle nie w mój zestaw. On był yy, złapany na kuleczkę. Z tego co, co pamiętam, to Tom chyba. Ale też pewny nie jestem. Albo to mógłby być już drugi przypon, który już po prostu zdjąłem. Ale sobie już zrobiłem przypony na ostatnią nockę. Lewy. To będzie, to pójdzie na środek generalnie. To jest bez zmian. Przez to, że było na to branie karpia, to po prostu ufam temu przyponowi i kuleczce King Corn. Yy, to pójdzie na drugą część yy, stanowiska, a to pod bojkę, tam gdzie było wczoraj branie. Więc takie są zestawy. I generalnie ja jestem na łowisku z niedzieli na poniedziałek dzisiaj i jest bardzo dużo wolnych stanowisk. Po prostu ludzie się dzisiaj zwinęli, jutro, na jutro już nie zostają i jest bardzo dużo wolnych stanowisk. Więc jedna wędeczka, o tam spinningiści w ogóle są. Jedna wędeczka idzie tam, druga tam, gdzie było branie tutaj i trzecia tam taką zatoczkę albo pod tamto drzewko. To jest takie legendarne miejsce właśnie po drugiej stronie łowiska. No ale zobaczymy jeszcze. Za chwilę do mnie przychodzą koledzy. Zostają na nockę, więc będą mieli jakąś pomoc. No i co? Lecimy. Słuchajcie, wywozimy drugą wędeczkę. Słuchajcie, co to jest. Jesteśmy, tam jest stanowisko, my tutaj jesteśmy na drugiej stronie. Jest puste łowisko całe prawie, więc sobie zarzucamy gdzie chcemy. I patrzcie, drzewo, drzewo, zestaw mamy tam. Musi pojechać. Jak nie pojedzie, to ja nie wiem, co ja zrobię, ale musi pojechać. No idealne przecież miejsce, obok trzcin. Tam widać, że chyba ktoś po prostu jeszcze wchodził. No super miejsce, więc zarzucamy i widzimy się, myślę, przy braniu w nocy.
W trakcie gdy czekaliśmy na branie, patrzcie, co udało nam się złowić na spinning.
Mamy nocne branie, godzina dziewiętnasta.
Albo stoi w miejscu ta ryba, albo... Yy, słuchajcie, nie wiem, o co chodzi. Było, było branie. Yy, nie widzieliście tego. Yy, było branie, dosłownie tak, nie wiem, z dziesięć pichnięć. Biorę od razu wędkę. Yy, zestaw jest tam. Biorę od razu wędkę. Yy, ale po prostu jest w, zace- w zaczepie. Nie wiem, o co chodzi. I miałem napiętą żyłkę, otworzyłem kabłonek. To mi się stało. O, patrzcie, to mi się stało. Zaraz może yy, popłyniemy po zestaw. Może jest w jakimś zaczepie. Nie wiem, co się stało, albo no po prostu zostawimy go na noc. No ale zobaczymy jeszcze, pomyślimy. Dobra, słuchajcie, popłynęliśmy. Yy, niestety okazało się, że to jest zaczep. Yy, no, uda udało się odhaczyć, co prawda. Yy, znów zarzucamy. Bardzo możliwe, że to jest po prostu jakieś podwodne drzewo i, i dlatego tutaj po prostu się haczy. Nie wiem, czy ryba była. Bardzo możliwe, że była. No ale nic, zarzucamy, wracamy do namiotu i oby przy następnym braniu się widzimy. Słuchajcie, niestety przez noc nie było żadnego brania. My już się zbieramy. Jesteśmy zapakowani. Yy, podsumuję wam to jeszcze później, ale jedna ryba, trzy doby. Nie jest to jakiś najlepszy wynik, ale przez to, że po prostu miałem przerwę prawie sześć tygodni od yy, po prostu łowienia, to i tak to jest ok. I od razu chcę wam powiedzieć, co jest powodem takiej słabej aktywności na kanale. Yy, to po prostu to, że jeżdżę na zasiadki i nie łowię nic. Jak możecie wiedzieć, też jest już prawie zakończenie sezonu karpiowego. Woda jest coraz zimniejsza, więc niestety coraz mniej łapię. To jest właśnie powód tej słabej aktywności. Ale nagram wam jeszcze kilka filmów przed zimą. Na pewno będę nagrywał jakieś tutoriale na jakieś zanęty, może fajne przypony. Yy, a w zimę jeszcze będzie odcinki ze spinningu, więc tego też możecie oczekiwać. No i co? Ja już kończę i widzimy się w następnym odcinku.